W tym filmiku instruktażowym dowiesz się, jak edytować faktury do zamówień z Twojego sklepu. W tym celu z górnego panelu nawigacyjnego wybierz opcję Panel sprzedawcy i zaloguj się na swoje konto. Następnie włącz widok zamówień z Twojego sklepu, wybierając z menu opcję Zamówienia i Zobacz zamówienia. Pojawi się lista ostatnich transakcji. Wybierz jedno konkretne zamówienie, którego fakturę chcesz edytować, klikając w jego numer. Gdy wyświetli się widok danego zamówienia, rozwiń menu opcji w prawym górnym rogu ekranu, klikając na rysunek koła zębatego i wybierz wariant Dostosuj i wyślij fakturę. Tutaj możesz ręcznie wprowadzić zmiany na arkuszu faktury danego zamówienia. W okienku adresata uzupełnij adresy mailowe, na które faktura ma zostać wysłana, dopisując je po przecinku. Sprawdź, czy faktura nie zawiera żadnych błędów, zwracając szczególną uwagę na numer NIP firmy. Pamiętaj, że wprowadzone tutaj modyfikacje dotyczą tej konkretnie faktury i przy kolejnym zamówieniu będziesz musiał wprowadzić je w ten sam sposób. Jeśli więc jest to możliwe, postaraj się wprowadzać zmiany w edycji Twojego profilu sprzedawcy. Zostaną one automatycznie wygenerowane na wszystkich kolejnych fakturach, ale nie na tych, które już zostały wystawione. Zaznacz też opcję dodania do maila faktury w formacie PDF. Ułatwi to jej drukowanie. Na koniec kliknij Wyślij. W przypadku jakichkolwiek pytań skontaktuj się z nami. Życzymy miłej współpracy z GetBerry.